Gdy zimowy pomór na strzaskanych szczytach nastanie, wiedz, że czeka nas nieskończonej nocy przeczekiwanie. Horror w szkarłacie z legionem swym powstaje, wszelaka nadzieja w zimowej krainie ustaje. Krwawe szczątki w zmrożone truchła zmienione, niecne potwory wznoszą hymny demonie. Zniszczenie kapliczki nagrody nie gwarantuje, a atak na złą, na atak hordy cię skazuje. Zimowy rynek nagrodami przystrojony, mieszkańców lęk odrobinę ukojony. Gdy oni w sen zapadają bez trwogi, horror w szkarłacie pustoszy kolejne drogi.